Nie, tego z dołu nie! Co za człowiek. Który to podpalił, przyznać się.
Ej, co za...
No i o to chodziło.
Jakoś...
I popatrzcie, jesteśmy prawie w tym wejściu.
Szczerze mi...
Tam na dół.
Prawie, no prawie.
Macie? Macie?
No to przepychaj jeszcze.
No, no. Jest, no, troszkę.
Przyjdzie jeszcze ktoś, czy tylko wy jesteście dwoje?
Nie no, jest jeszcze jeden od nas, ale on tam siedzi w środku sobie.
Ej, jakiś koleś. A, Max, dobra.
Macie dobra.
Max. Przepychaj, przepychaj.
No to wózeczki robimy.
Nie, przepychaj.
Chodź, Werl. Wózeczki. Niech będzie.
Przepychaj, przepchnij wyżej jedno TNT.
Wiesz, a tam nic nie ma?
Dobra.
Jedno TNT, jedno.
Było coś w tych skrzynkach?
No kobel.
<laughs> Zawsze coś.
Ale jak się sypło, to taki momentalny lag poszedł.
Co za cygan.
<gasps> A! O, podpaliłem.
Jezu, co za... <laughs> Profesjonalista, tak?
O Boże. Podpal ktoś te pierwsze TNT, później te drugie TNT.
Nie mam. Nie, poczekaj, bo jeszcze muszę podstawę zrobić. Podstawę muszę
Nie
Jezu, ale...
zrobić.
musisz. Nie musisz.
Dziwni jesteście ogólnie.
Widzę typów, widzę typów. Widzę typa.
Trybu.
U góry, lecą do nas, lecą.
Mam się bać?
Naprawdę?
No, trzech typa.
Nie no, lecą, pomóż. Jezu.
Wychodzimy?
Chodź. No, wyjdźcie z kuboida ich. Wyjdźcie z ich kuboida. Podpalcie tam to TNT.
Ten jaką dzidę zasadził w ogóle.
<laughs>
Chodźcie tutaj, wróćcie się tutaj.
Ej, nie, ja wolałbym uciekać.
Ja też.
Jak Polaczek. Ej, chodźcie, uciekamy i...
Ale ile? No tam było ich z trzech, czterech może.
Max, chodź, uciekamy.
Właśnie, dajcie spokój.
No, 3.
Trzech, czterech normalnie biegło, a na shifcie może być chyba z sześciu.
15. Dawajcie, klepiemy ich.
No strzel ktoś tam te ostatnie TNT.
A tam jacyś ludzie po rankingu 1900. Co to jest? Max, no nie.
Dużo.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Ale nie, jest nas tylu, to możemy gdzieś się przejść.
Jezu.
Dobra, dajcie mi dźwignię. Dajcie mi dźwignię, bo zniknęła, nie ma dźwigni.
Możemy do tej drugiej gildii iść.
Ja ci robię następną, tak?
Dziwni jesteście w ogóle tutaj, jak jacyś Niemcy pod kopy robią, kurde. Dejga, dejga, może wyżej zrobimy.
Max, masz ją?
No już, przeleć.
A nie lepiej armatki czy coś w tym stylu.
Nie, właśnie nie. Max tutaj, o, do...
Rzucam.
Nie, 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 złe miejscu postawiłeś.
Gdzie tu się w ogóle wchodziło?
Piłem tarzan.
Gdzie tu się wchodziło w ogóle?
Postawiłeś to tutaj na tym klocku?
Gdzie tu się wchodziło?
Dobra.
Jezu, drze się na mnie przyszło.
<coughs> Paxton już na YouTube'a się przekuwa.
To cię zabił, <laughs> tak?
Kto cię zabił, tak? Kto miał killa, tak? Paxton, ty to nagrywasz, bo nie wiem, czy mogę opowiadać rasistowskie kawały.
O Jezu.
Nie, to nie powiadam. Co to jest duże, okrągłe i nie lubi murzynów?
Zrób normalną podstawę, a nie z TNT.
Świat.
No właśnie nie wiem, czemu robić TNT. Dwa razy więcej TNT straci, a na jedno mu wyjdzie.
<laughs> No, bo jest profesjonalistą, hehe. Jedno TNT na jedno by wyszło.
Jak któryś to podpali, nie? Jak ja zobaczę, że któryś to podpalił, nie wiem, co zrobię.
Palisz go.
Już? Doszło?
Ej, pakistański log ame.
No nie doszło, nie wierzę.
Log ame.
A, dobra, wiem, dlaczego nie doszło.
Okej.
A ja nie rozumiem dlaczego ty robisz podstawę z TNT, idioto.
Dobra, teraz normalna podstawa leci.
No.
Bo to nie jest pierwsza podstawa, jeszcze jedna będzie, spokojnie.
I kiedy?
Tylko że tam jest enchant, a enchanta nie przepniesz.
Właśnie.
Ale to
Strzel
To peszek.
będzie podstawa tylko.
w to górne TNT, po prostu one wybuchnie, zniszczy tamto i odpali resztę. Boże.
Jezu, ale macie
Nka.
Nie, poczekajcie,
problemy.
Podpalam jedno.
nic nie róbcie, proszę was. Nie, nie, nie odpalaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Nie, naprawdę. Ale.
Jest człowiekiem.
To jest enchant, nie przepniesz tego.
Chyba sobie
Mam tego przepychać. Ma być tylko podstawa, nie rozumiem.
To być enchant. To być niezawodne.
No to jak enchant jest i tam teraz zdetonujcie. Nie możecie zrobić armatki.
No.
Teraz, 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 teraz podpalaj.
Teraz to górne.
Armatkę zrób.
Tylko to górne.
Na samej górze, na samej górze jedno. No właśnie.
Jedno, no to
Ale też z przodu, jak najbardziej z przodu.
Na samej górze jedno.
Zróbcie armatkę i
najdalej kuboida?
Właśnie z tyłu, żeby wywaliło do przodu.
tyle.
Dobra, ja pójdę podpalę, nie dotykaj. Z tyłu podpal, tylne.
Właśnie jedno ty...
Max, ja podpalę, poczekaj.
Dolne tylne.
Aj.
Nie na shifcie.
Paxton, Paxton.
Dobra, odsuń się, chodź, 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 chodźcie, chodźcie,
Debile jakieś.
No debile, no.
chodźcie, uciekać, bo to będzie 8 TNT.
I sracie się i w nas pójdzie. No i
Nie, wbiliśmy.
Weszło.
jeszcze nic nie zrobiliśmy, wiesz.
Chodźcie, wbijamy.
Wszyscy idą, a ktoś nas zaraz zajdzie od plecków.
Paxton, Paxton. Paxton, my idziemy na końcu. Jak kogoś zabiją, to ich pierwszy.
Pokoje są, pokoje są, pokoje są.
Paxton. Paxton, chodź. My na końcu idziemy, bo my...
Siemanie, witajcie, witajcie znowu z moim głosem na PoNy na Hardcorze. Jeżeli chodzi o dalszą część ataku na tamte gildie, już nie pamiętam nazwy, znajdziecie ją na kanale Visty, Mrkolorovy. A i by the way, chciałbym wam serdecznie podziękować za 138 subów i 2400 wyświetleń. Dzięki wam wszystkim z całego serca, naprawdę. I może pewnego dnia zorganizuję special, ale to już pewnie na 200 widzów. Ale oczywiście konkursik, nie? Ale ja już muszę zmykać, bo za niedługo muszę znowu uczyć się na poprawki. Także trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.